Może oni tak po prostu tam...
Dzień dobry. To wie pani co, to będzie jeden normalny, jeden ulgowy. W takim razie będę prosił.
trzydzieści pięć złotych.
I kartą? To co, wchodzimy?
Mhm. Niemiecka
Mhm. Są tutaj takie.
Co to jest ta krasna zwiezda? Hmm?
Hmm?
Co to jest ta krasna zwiezda?
Czerwona gwiazda. Patrzysz na te substancje.
Mhm.
Widzisz, tam masz książeczkę, można się wpisać.
Mhm.
W tym wpiszę.
Mhm. To teraz czy potem?
Potem.
Apteka ta została założona w tysiąc dziewięćset dziewiątym roku przez mojego ojca, magistra farmacji Józefa Pankiewicza, który przyjechał tutaj z Lwowa.
Aptekę ulokowano na parterze narożnej kamienicy należącej do Ludwika Struzika, zaś aptekarz wraz z rodziną zajął mieszkanie znajdujące się na piętrze. Jej mieszkańcom.
Ten przekaz uopłatniała do wkraczania, do przechodzenia w
Patrz, strychnina.
No.
kobietach i wychodzenia o każdej porze dnia i nocy. No ale to było problematyczne, bo w nocy wychodzić nie mogłem, właściwie pełen cały czas w nocy.
Ale do czego to się używało poza truciem?
Się Pankiewicz walczył,
Luminal.
No.
aby decyzję władz odsunąć w czasie.
Co tutaj jest?
Klejąc na zwłokę przetrwał w getcie dwa i pół roku.
Nie da się. O. A, tutaj są takie.
Mój personel składa się z trzech osób, później z dwóch. Była to magistra Irena Grzegrzykowska, Helena Krywaniuk i pani Aurelia Danysz-Czortowa.
Myślę, że strychnina, czasem te takie trucizny to stosowano jako jakieś takie środki, wiesz, w jakichś infekcjach, tak
Pracujące w aptece kobiety od początku powstania getta włączyły się w nurt niesienia
Mhm.
mi się wydaje.
pomocy jego mieszkańcom. Załatwiały prośby, roznosiły korespondencję, pośredniczyły w różnych sprawach między Polakami a mieszkańcami dzielnicy żydowskiej.
Albo przeciw, wiesz, przeciwbólowe. Bardziej przeciw tak, przeciwzapalne.
Robiły zakupy żywnościowe i starały się o leki trudne do nabycia. Apteka czytało się Gazety Polskie. Prasę powszechną, komentowało się, że
Gdzie są jakaś mapa tego getta?
Słucham?
Jakaś mapa getta.
Tak, tak, tak. Tak. Mhm. Tu jest mapka, tutaj jest nazwisko. O. A.
Twarzy tych Niemców zwrócone zostały w tym kierunku.
I patrzę. Słyszę, powolnym krokiem zbliża się ktoś w stronę wysiedlonych. Idzie młoda kobieta, blondynka, i powoli zbliża się do stojących Niemców. Zdziwienie ich było niesamowite, można tak było przypuszczać. Później matka wyciągnęła chustkę i zaczęła ocierać jej twarz. Ona przycisnęła do ust jej rękę.
To są takie, widzisz, popatrz, takie te...
Mhm.
Ja takie, ja takie właśnie miałem.
Mhm.
Ceramika taka bardzo, bardzo twarda. Bardzo wytrzymała. Czy to szybka jest? Nie, patrzcie, to nie ma szybki nawet.
No, no to jest tak.
Można dotknąć.
Wracając z powrotem do ulicy Odwróciła się raz jeszcze.
To są repliki tych zdjęć, nie są tu. A co to? Pokaż.
I tak skończyła się ta niesamowicie wstrząsająca historia
Ale numer.
Mhm.
Jakieś serduszko takie z czymś tutaj.
Mhm.
Odłóż.
Mhm.
Zbliżała się kompletna likwidacja getta. Podzielany został ten plac.
W Samborzu. Jako dziecko przyjechał z rodzicami do Krakowa. Tu ukończył szkołę miejską i podgórskie gimnazjum imienia Tadeusza Kościuszki. Po uzyskaniu dyplomu magistra farmacji na Uniwersytecie Jagiellońskim w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku rozpoczął pracę w aptece ojca.
No ale to było problematyczne, bo w nocy tylko nie mogłem, bo ja się siedziałem sam w wyżej nocki.
Mimo że Niemcy starali się usunąć go z getta, Mickiewicz walczył, aby decyzję władz odsunąć w czasie. Grając na zwłokę, przetrwał w getcie
Odwróciła chustkę
Zobacz, tutaj waga jest.
I w obozie gazety niemieckiej.
Mhm.
Niestety tak.
Pracę podziemną komentował Sprawy
Żeby nie dotykać, bo...
Mhm.
wojenne, obserwował sytuację polityczną, omawiał
No.
Się ostatnie wojen.
czytał głogową gazety.
Odwróciła się raz jeszcze, pomachała matce ręką, matka chustką, naraz skończyła się ta niesamowicie wstrząsająca historia młodej kobiety dobrowolnie idącej na śmierć razem z matką. Zbliżała się kompletna likwidacja getta. Podzielana
Hmm? Co to?
Lusterki nie ma.
Mm. Mhm.
Siedziała sama, obserwując, co dzieje się na placu zabaw. Siedziała i widzę na razie, jak wszystkie twarzy na Wysiedleniu i stała w pierwszym szeregu.
Z rodzicami do Krakowa. Tu ukończył szkołę wiejską i zostanie dyplomu magistra farmacji na Uniwersytecie Jagiellońskim.
Pani matka, później matka wyciągnęła chustkę, zaczęła ocierać dzieci. Wydawałoby się, że za dużo dobrego by było.
Kształcenie oczekiwanie
Przy rozmaitych selekcjach dostali się do Płaszowa, do obozu tak zwanego pseudoobozu głównego.
Jakiś
Reprezentacja
Wolnym krokiem zbliża się ktoś w stronę wysiedlonych. Idzie młoda kobieta, blondynka, biją po włosach, po ramieniach, to się szaleje.
Mhm. Tu jest to, tu jest miska taka.
Pani
Mhm.
Do mycia rąk,
patrzy sobie obydwie kobiety
Mhm.
prawie, bo patrz, jest niby.
wchłonął. Wydawałoby się, że za dużo dobrego by było, gdyby one
Jest napisane, że...
Mhm.
razem poszły, bo to byłaby jej wola.
Ale nic.
I wola by i matki może była.
Czekaj.
Skoczył, wypchnął ją z tłumu, uderzywszy kilka razy w plecy pięścią, rozkazał jej wrócić z powrotem.
Bo tu jest napisane wybierz jeden, ale tu się... Aha, aha.
Szła powolnym krokiem takim samym,
Jest tak, wiesz, uproszczony.
A nie, ale to jest taki, wiesz, to jest fejkowy telefon.
szła w stronę matki, wracając z powrotem w to miejsce
Mhm.
Bo to się naciska, są guziki, ja myślałem, że to jest tarcza
zbrodni. Odwróciła się raz jeszcze,
Mhm.
prawdziwa. Czekaj, tutaj.
pomachała matce ręką, matka chustką i tak
A tu? A tutaj też.
Mhm.
skończyła się ta niesamowicie wstrząsająca historia młodej kobiety dobrowolnie idącej na śmierć razem z matką.
A.
I zbliżała się konkretna likwidacja getta.
No też.
Podzielony został ten plac, plac Wysiedleń, drutami kolczastymi podzielono getto na getto A i na getto B. Druty biegły tylko w tym kierunku i ci wszyscy, którzy mieszkali w getcie B, byli skazani na śmierć, a ci, którzy znajdowali się w getcie A, przy rozmaitych selekcjach dostali się.
Urodził się dwudziestego pierwszego listopada tysiąc dziewięćset ósmego roku w Sąbowie. Jako dziecko przyjechał z rodzicami do Krakowa. Tu ukończył szkołę wiejską i po uchodźstwie gimnazjum imienia Tadeusza Kościuszki. Po uzyskaniu dyplomu magistra farmacji na Uniwersytecie Jagiellońskim.
Mhm.
Miałem przejąć takie oprowadzenia do wkraczania, do wychodzenia do
Ciotazyna.
Mhm.
getta i wychodzenia o każdej porze dnia i nocy. No ale to było problematyczne, bo w nocy wychodzić nie mogłem, właściwie musiałem pełnić cały czas dyżur nocny.
Mimo że Niemcy starali się usunąć go z getta, Pankiewicz walczył, aby decyzję władz odsunąć w czasie. Grając na szypułkę, przetrwał w getcie dwa i pół roku.
Ja sobie tam wsiąść siedzieć i się wsłuchać, jak ten Pankiewicz opowiada właśnie.
U K S O składał się z trzech osób,
To tak się to przedstawia, jakby człowiek widział to na własne oczy.
później z dwóch. Była to magistra Irena Błędnikowska i Irena
No i to jest
Magnezjum perhydrol.
Irena pani Aurelia Dariusz
ten ticket oglądałem.
Nadtlenek magnezu.
No tak, no. Magnezu.
Pracujące we władze kobiet od początku powstania getta włączyły się w Marsz Jesieni.
Mhm.
Pomocy jego mieszkaniu.
Ale nadtlenek magnezu?
Mm?
To, to jako, jako ten, jako, jako środek ten, przeciw ten, znaczy no, odkażający?
Może. Magnez też...
No bo jeżeli będzie coś jest nadtlenkiem, to będzie uwalniał ten tlen atomowy chyba.
Magnez też w terapii przeciwbólowej, nie?
Ale jak to jest, wiesz, o co chodzi, nadtlenek będzie po prostu uwalniał ten tlen atomowy, nie?
Mhm.
O, czekaj, ja sobie tu przejdę. Prosimy nie dotykać. No dobrze, nie będę dotykał.